Jaskółki, jesteście potrzebni.
Jaskółki! Jaskółki, co jest? Jaskółki jesteście potrzebni. Dobra, to na koniec jeszcze Pallaside'a zobaczymy, bo już trzymam ten odcinek od nie wiem kiedy i nie oglądałem. Zobaczymy, co tam u Žižeja słychać. Już dogonił tego klauna? Znalazł go, czy nie znalazł?
Od kilku tygodni internet zalewają informacje na temat przerażającej Dlatego wybrałem się specjalnie do tego miasta, by sprawdzić, czy ta przerażająca postać faktycznie istnieje.
<laughs> O, bób. No, ciekawe. Jak obstawiacie?
Zapytam lokalców, co wiedzą na temat tego dziwnego tworu, który się tutaj pojawił. Wybiorę się do miasta, do urzędu miasta, by zapytać tutejszych urzędników, co wiedzą na temat...
O Jezu. <laughs> Ja pierdolę. Przepraszam, czy widziała pani może klauna? On jest jedynym klaunem w tym mieście. No może ściga sam siebie.
Temat budzi w was ogromne zainteresowanie. Nie ma się co dziwić. Ogrom artykułów w sieci na temat tajemniczego klauna, mnóstwo niepokojących.
Może różyczki? W ogóle co ten PALLASIDE gada, że jakiś ogrom artykułów? Co on pierdzieli? Tam było jakieś parę, bo sam nakręcał ten temat, a to pewnie w jakichś lokalnych rzeczach i na wupie.
Zagłębiłem się w internet, by sprawdzić, jakie informacje pojawiły się w sieci na temat klauna, korzystając z przeglądarki
Nie no, kurwa, bez jaj, on ma współpracę z operą?
linku poniżej. Wracając do klauna. Ruszam w...
<laughs> Przecież to kurwa jak mem wygląda. Przecież jakby to wyciąć ten kadr, to mema macie gotowego. PALLASIDE jest niesamowity.
Przede mną urząd miasta, a to oznacza, że będę chciał dowiedzieć się, czy tutejsi urzędnicy...
Ej, ale pogoda mu się trafiła. Takie złowieszcze chmury. No pogoda mu się trafiła.
Dostajecie jakieś zgłoszenia? Albo dostawali?
Nie, nic.
Bo to właśnie ciekawe, bo ludzie do mnie mówią tak, a czemu policja w Lubinie w ogóle nie reaguje na...
<laughs> Bo on nie istnieje?
Znaczy to jest, wiesz, ustawka, nie?
Tak, te osoby, co wysyłały, to były ustawione.
Aha, okej.
Nikt nie zgłosił, na pewno nikt. Czyli
Twoim zdaniem jest...
Mam, czyli co, koniec materiału. Jak on jeszcze 19 minut z tego uciągnął?
Bo wiesz, czasami jest tak, że jest na przykład akcja promocyjna.
Nie, to nie, na pewno nie jest związane z tym, nawet nie w policji jest to.
<laughs> Ta akcja promocyjna miasta. Wiecie co, u nas jest taki clown. Jakiś niezrównoważony.
Czy ty się musisz do każdego twórcy przywalać? Žižej to jest prawdziwy giga Sherlock Holmes. Rozkminia zagadki, śledzi ponadnaturalne zjawiska, gdzie często pewnie naraża swoje zdrowie, a nawet życie, a ty sobie dalej pierdzisz w krzesło i obrażasz.
No to na pewno. Nie no, ja po prostu doceniam jego niezwykłe ambicje i wkład pracy w materiały, a także o to, że dba o nasze bezpieczeństwo wspólne, nieznane istoty, nieistniejące też.
Już na samym początku udało nam się dowiedzieć, że policja w Lubinie nie otrzymała żadnego zgłoszenia na temat jakiejkolwiek dziwnej postaci. Dowiedziałem się tego dzięki widzowi, który pracuje na tutejszej komendzie, ale poprosił mnie o anonimowość, a ja dbam o...
A, bo widzicie, wy tak pytaliście, że jak on tak na ty gada. Okej, czyli to był widz.
Urząd Miejski w Lubinie. Zapytajmy, co wiedzą.
Co jest?
Clown opanował budynek. <laughs> Dostali info, że przyjechał i drzwi zamknęli.
Dzień dobry, czy ktoś...
O kurwa, co tak miło, co?
Dzień dobry.
No już źle. Pallaside powinien powiedzieć, to ja. I kurwa, drzwi by się otworzyły, a on już tak oficjalnie, no i lipa, teraz już go nie wpuszczą.
Czy ktoś z urzędników może jest na miejscu, czy już nie? Faktycznie.
Czyli się spóźniliśmy się.
Spóźniliśmy się tyle co nic.
Ja myślę, że on się celowo spóźnił, bo mu głupio było tam misi pytać. Chociaż czemu byłoby głupio? Nie, dobra, cofam to.
Szkoda, ale ja nie odpuszczę i ja jeszcze będę próbował i tak zadzwonić do nich.
Zadzwoń jutro najlepiej z... Co jest?
Ej, stary.
Co?
O, Pallaside ewidentnie ma ochotę na coś słodkiego.
Jest relacja od Rickiego.
Cześć, ja włączę.
Ej, on wrzucił jakąś zagadkę teraz.
Ale timing, co? Chyba ich obserwuje, jebany.
Otrzymałem tajemniczą zagadkę, dlatego od razu uruchomiłem Instagram, by poprosić was o pomoc. Jaskółki, jesteście potrzebni.
<laughs> Ja pierdolę. Jaskółki. O kurwa, jaskółki. Jaskółki, kurwa, co jest? Jaskółki jesteście potrzebni.
Jaskółki, jesteście potrzebni.
Przecież to kurwa brzmi jak jakiś z Power Rangers, jakby wzywał pomocników. Wybieram was.
Na kanale nadawczym wrzucam ją, będziemy jeszcze go szukać.
Może jeszcze go...
Przewinął mi materiał, co jest? <laughs> Wiedźmin 2024. No w sumie Pallaside to taki współczesny Wiedźmin. To prawda. Lata, szuka jakichś potworów.
Klep w to zakole.
<clears throat> Dlatego jaskółki. No właśnie czuję nawiązanie.
Znajdź miejsce, gdzie imiona na kamiennych spoczywają, a drzew liście szeptem opowiadają historię.
Cmentarz.
To przystań, gdzie spokój zawsze zachwyca i choć blisko miasta, to jednak z dala od jego zgiełku życia.
Ale byłby plot twist, jak to ja bym był tym klaunem, co? I troluję Pallaside'a, ale były jaja. <laughs> Mogłeś mu trudniejsze zagadki zadawać? Właśnie nie mogłem.
No to już nie wiem, k***a, stary.
No też już nie wiem.
Ale to ja obojętnie, czy to będzie las, czy to będzie cmentarz, to jest tak samo.
A może jakiś cmentarz w lesie?
Jak mamy już odpowiedź, to ja ją wysyłam w takim razie do niego i czekamy na kolejną.
Czekamy co dalej.
A, bo oni się wiadomościami wymieniają, to gdzieś okej, tego spoko.
Chyba. No to mamy gaz pieprzowy. 5 milionów SHU. My też.
No i maczetę, to też było pokazane na jednej storce. Wyobraź, że sobie klauna z takim odpalonym Instagramie na telefonie w łapie. No normalnie, ten przerażający clown se stoi i tam pisze wiadomość do Pallaside'a, ten niebezpieczny twór, ta przerażająca postać, se stuka w klawiaturkę. Czego nie rozumiesz? To jak oni się wiadomościami wymieniają, to nie mógł wcześniej do niego napisać, o co chodzi, tylko robi 10 streamów, jakiś odcinek kręcić? No bo mu nie chciał powiedzieć. <laughs> Jak on gra, no kurwa. No nie mogę, no. Niesamowity człowiek.
Ej stary, a może tu jest ten clown?
Mówisz, że jego celem jest nauczenie cię?
No nie, bo z klaunem zawsze się kojarzy taka muzyczka, taka...
Taka muzyczka.
Dezy, ty chciałbyś, żebym ja zmienił swoją twórczość na taki content i byśmy sobie jeździli, jakieś takie rzeczy odwalali? Chciałbyś?
Skoro nie mogliśmy zapytać tutaj, zapytajmy na policji. Dlatego trafiam na ulicę Traugutta, na której znajduje się KPP Lubin, by dowiedzieć się od funkcjonariuszy na temat zgłoszeń mieszkańców. Dzień dobry, chciałem się zapytać, czy macie jakiegoś rzecznika prasowego tutaj na komendzie?
<laughs> Rzecznika, oho, już widzę.
Wie pan co? Na pewno pan słyszał o klaunie tutaj u was. I a propos tego zajmuję się tą sprawą właśnie. Jakby ja jestem tym... Słucham?
Oj, prawie się wydało! Prawie to powiedział! Prawie to powiedział! <laughs> Prawie to powiedział. Teraz mi wstyd, że tu mieszkam. O! Mamy naocznego świadka. I co, naprawdę jakiś tam clown łazi? I boicie się go, czy nie? <laughs> Tak? Ta, nie dość, że clown, to jeszcze z kamerzystą. Nie, nie widziałam go, ani nikt, kogo znam, też go nie widział. A podobno tak media o tym trąbią.
Po krótkiej chwili otrzymałem numer telefonu do rzecznika prasowego tutejszej jednostki policji.
W Komendzie Powiatowej Policji w Lubinie nie jest prowadzone żadne postępowanie ani przygotowawcze, ani wyjaśniające, ani sprawdzające wobec osoby, która by w przebraniu klauna na terenie powiatu lubińskiego dopuszczała się zachowań wykraczających poza granice jakichś przyjętych norm społecznych. O fakcie ujawniania osoby w stroju klauna nigdy też nie wpłynęło do nas żadne zgłoszenie, w związku z czym nie podejmowaliśmy żadnych interwencji na wniosek na przykład mieszkańców, którzy by widzieli osobę w stroju.
Ja pierdolę, ale cringe, no.
Jeżeli otrzymamy informację od mieszkańców, że ktoś taki jest w danym miejscu widziany i wywołuje w kimś niepokój lub w inny sposób niewłaściwie się zachowuje, wówczas ustalimy tożsamość osoby, będziemy weryfikowali, czy doszło do złamania prawa, a co za tym idzie, wyciągniemy konsekwencje przewidziane prawem wobec takiej osoby.
Ej, ale ładnie się ten rzecznik wypowiedział. Widać, że ogarnia temat, nie? Składnie, konkretnie, precyzyjnie ogarnia.
Wiedzą, słyszeli na ten temat, ale nie dostali żadnego zgłoszenia. Ciekawe.
<laughs> Co tu jest ciekawe, kurwa? No co jest ciekawe? Co ty?
Ciekawe.
<laughs> Nie wiem, co to jest ciekawe. Logiczne.
Spotkałem mnóstwo lokalsów, których zapytałem o to, czy wiedzą i znają tajemniczy wątek tej sprawy, którą dzisiaj badam. Zobaczcie, co udało mi się dowiedzieć. Ludzie z Lubina często mi powtarzają, nikt nie widział klauna.
Ej, może ktoś z czatu teraz. Jak coś, to się przyznaj, że tu jesteś.
To mi brat opowiadał, że po prostu był wyrzucić śmieci na Ustroniu, właśnie tu, gdzie ten clown mniej więcej grasuje.
To jest jakaś dzielnica w Lubinie, tak?
Tak, to jest takie osiedle. Był wyrzucić śmieci i po prostu ten clown się za nim zaczaił i go wystraszył.
No, straszna opowieść, aż się roześmiała.
I że właśnie go wystraszył i że mu sprzedał, że tak powiem, tym workiem ze śmieciami i uciekł.
A, okej.
No. Scenariusz rodem z filmu akcji.
Jakiś gościu wyszedł z więzienia, nie? I chce się dostać do Federacji Freakowych i dlatego taki sobie wymyślił.
Co? Okej, tej teorii nie słyszałem. Ty, ale w sumie to może nie takie głupie by było.
No dobra, ale to mam drugie pytanie, bo wy jak jesteście z Lubina, będziecie wiedzieć lepiej. Wśród ciszy i spokoju, gdzie czas zwalnia bieg,
Kanał nadawczy Gniazdo Jaskółek Žižeja. <laughs> Kurwa, co z tymi jaskółkami? Ja pierdolę. Już nawet własne gniazdo uwinęli, czy uwili, jak to się mówi. Gniazdo jaskółek Žižeja.
No jedziemy zobaczyć.
Dawaj. Ruszamy na wspomnianą lokację. Nie wiemy, co nas czeka, ale miejsce wydaje się być mocno
Ej, ale zobaczcie, bez kitu, ja ciągle to będę mówił. Zobaczcie, jak to jest dobrze zmontowane wszystko. Zobaczcie, jakie to jest napracowanko. Jakieś ujęcia, tu z kamery, tu z samochodu, jakaś fabuła, scenariusz tego wszystkiego. Kurwa, no tego mu nie można odmówić.
intrygujące. To chyba jesteśmy. Póki co jeszcze jest pusty parking, ale zaraz
I zobaczcie, oczywiście cmentarz. To cmentarz kiedy? Jak już jest ciemno.
Cmentarz Zacisze. To tu zostałem wysłany przez klauna z Lubina. Wysłał też do mnie ten list, w którym znajdowały się zasady gry, o których wam teraz dokładniej opowiem, ale musicie wiedzieć, że podobno to moja ostatnia szansa.
Mhm. Ale czcionka grozy.
Zasady gry, które otrzymałem od
<laughs> Regulamin, przebieg gry, oszustwa i pomoc medyczna. Ja pierdolę. Odpowiedzialność uczestników, dyskrecja i sekretność.
Kminie, czy widzowie w to wierzą, czy traktują jako rozrywkę.
Myślę, że są i tacy, i tacy. No bo ja na przykład mam z tego bekę, mnie to bawi. Dla mnie to jest śmieszny content i cała ta historia i ten, dla mnie to jest kabaret, ale wydaje mi się, że są ludzie, którzy to na poważnie biorą i którzy to jakoś, nie oddychają tematem.
Słuchajcie, jesteśmy na cmentarzu, pokażę wam. W sumie nie jesteśmy sami, bo wyobraźcie sobie, jest tutaj Wiktoria, proszę bardzo, jest cały skład.
Dzień dobry.
Elo, ja się z wami jeszcze przywitam, jest Karpi, pyk, pyk, pyk,
Elo!
O Jezu. O ja pierdolę. No, to zaskoczony jestem. Na chuj to oglądasz dzbanie? Bo lubię, wbrew pozorom.
Jest. Ha! No dobra, zapraszam Wika, chodź, przeczytasz. Bo ja chcę...
6 stycznia 2024. Drogi pamiętniku, wzrastająca obsesja i chęć intensyfikacji doświadczeń zaczynają zaciemniać moje myśli. Czy jeszcze potrafię kontrolować to, co robię?
<laughs> R jak Revo? <laughs> Tak, jeszcze krwią napisane.
Kontrolę.
Taka prawda jest, że Revo promuje mój kanał, pozdrawiam DJ Pallaside.
<laughs> Dzięki za 100 bisów. Tak, to jest ukryta mafia YouTube'a w ten sposób.
Błądzimy po polu w poszukiwaniu czegokolwiek, aż w pewnym momencie poddajemy się i wracamy do samochodu. Wtedy znajdujemy to. Maska. To znaleźliśmy przy samochodzie, dosłownie przed chwilą, a na masce, a właśnie w tej masce jest jakaś ukryta zagadka.
<laughs> Ale fajna zabawa terenowa.
Trafiamy do lasu, gdzie znajdujemy kolejną kartkę, a ta prowadzi nas ostatecznie do przerażającego bunkru w lesie. Kurde.
8 stycznia 2024.
Ta w ogóle jaką białą kurtkę wzięła do łażenia po krzakach.
Nie wiedziałem, czego dokładnie mamy szukać, ale wszystko wyjaśniło się chwilę po tym, jak weszliśmy do środka.
Zdygałam się.
Jest balon?
Ej, mogliby już coś nowego wymyślić, bo tak zbierają te kartki, kurwa, co to jakiś Slenderman?
Balon był pusty. To była nasza ostatnia zagadka tego dnia od klauna i koniec naszej ponad dwugodzinnej transmisji. Olimpiada, którą zapoczątkował, dobiegła końca. A wy, jeżeli chcecie, żebyśmy zrobili IRL-a z prawdziwym plecakiem, prawdziwą transmisją na YouTubie, to dajcie znać w postaci łapki w górę i komentarza.
Fajne. Ja wiem, że cringe, ale takie podchody z nutką grozy, ale jakoś kreatywnie zrobione byłyby fajne w sumie. I to tyle? No, bo to jest pierwsza część. Chcemy IRL. <laughs> Myślę, że to kolejna ustawka dla zasięgów, a szkoda, fajnie by było poczuć dreszczyk prawdziwych emocji. Smutna muzyczka. O, Jezu, czekałam na ten odcinek, fajnie wrócić ze szkoły i obejrzeć twój nowy film. Fanka Enduro Opa. O, tutaj jakiś gigafan nawet podpierdzielił ten, profilowe. <laughs> Znalazłem klauna, jest w lustrze, pozdrawiam. No ale hejterzy. Podobno clown siedzi w Choroszczy, powinieneś spędzić tam pół roku, może uda im się tobie pomóc, pozdrawiam. Skąd takie negatywne emocje? <laughs> Revo kiedy meetup? Jak porozwieszam kartki w lesie z podpowiedziami, gdzie będzie. Trzeba będzie rozwiązać zagadkę.